Filar Anicy Kuk to formacja wybitna, dzieląca ścianę zachodnią od ściany północnej. Ciągłości dróg od samego dołu filara aż do okna skalnego u góry mają w okolicach czterystu pięćdziesięciu metrów i nie ma jednej drogi, która byłaby filarem Anicy Kuk. Można w kilku kombinacjach kilku dróg z tym filarem się zmierzyć. Jeżeli chcielibyście przejść ładną skałą, ale o najniższych trudnościach, bo jest to dla Was duże wyzwanie, to jedną z propozycji jest dół, czyli stupa. Tą formację przede mną pokonać na środku, u góry wybitnym kominem na środku, drogą upside pista, która nas doprowadzi do filara, tym filarem, tym płaskim odcinkiem do spionowanej części filara, gdzie drogą Birdza Wielki Ciekić, kolejne w okolicach dwustu metrów dojście na prawy mój róg kamerki i tam na ostatnim wyciągu można wyjść drogą Brahm. Taka kombinacja będzie najłatwiejszym, najłatwiejszą możliwością pokonania tej bardzo ładnej kombinacji na Anicy Kuk. Problemem jest długość, problemem jest wystawienie na wiatr, jeżeli jest wieczna pogoda, to się nie nadaje. Problemem jest duża ekspozycja słoneczna, bo już od godziny dziesiątej, jedenastej ten filar słońce dostaje, więc nie jest to na każde warunki. Warto poczekać do drugiej połowy października, czy na początku maja, jeżeli warunki są dogodne. Kapitalne wspinanie w takim obszarze sportowym, czyli stanowiska ubezpieczone na wyciągu po dwa, trzy spicy. Hmm, trzeba będzie dokładać, a kluczowy kominek u góry pięć B plus jest dość śliskim off-wide'em, który można obejść moim obejściem od lewej strony pięćdziesiąt metrów, trzy spity takim filarkiem. Natomiast skromna wycena środkowej części, tutaj na tym największym spiętrzeniu, gdzie idziemy od strony północnej, wyciągi cztery A, cztery B, to są rzetelne piątki i na ten filar nie przychodźcie, jeżeli chcecie zrobić cyfrę, bo cyfra tu jest bardzo wymagająca i jest to tak naprawdę mocno piątkowa droga, a uwzględniając ten kominek off-wide'owy u góry, to wręcz szóstkowa, jeżeli nie będziecie chcieli robić go obejściem.
Trzeba zaplanować w okolicach dwunastu godzin dla zespołu początkującego w tego typu długościach, może nawet czternaście, chociaż są rekordy powyżej dwudziestu godzin polskich zespołów z tym filarem, więc no jest to droga banalna. Warto wcześniej się rozpinać i od drugiej strony mieć obycie z ekspozycją, bo ekspozycja będzie bardzo duża. Zjazdy filarem możliwe, gdyby coś się wydarzyło, no, z, wręcz z dwóch trzecich. No po dwóch trzecich trzeba będzie już wspiąć się do góry i albo przez szczyt Anicy Kuk, albo tą granią, feratami zejść tym żlebem. Bardzo fajna droga. Sam start do drogi Alps Alpista prezentuje się tak. Na dole jest ta tabliczka charakterystyczna z nazwą drogi i wyceną. Pierwsze stanowisko ponad tym drzewem w tej depresji i w lewo do kominka, gdzie drugi wyciąg, a trzecim do podstawy Birdza Wielki Ciekić. Pierwszy wyciąg drogi Birdza Wielki Ciekić, czyli najbardziej logiczna droga na filarze Stupa. To właśnie ten kominek na lewo od tego krzaczka i po dwudziestu metrach stanowisko na początku trawersu w lewo, gdzie będą na wyciągu cztery A miody. Trawers. Trawers na drugim wyciągu Birdza Wielki Ciekić to ciekawa chorwacka propozycja cyfry cztery A, bo moim zdaniem to jest taka przyzwoita polska piątka górska, ubezpieczony z pitami w ilości w zasadzie wystarczającej. Nie ma potrzeby dokładania. Dla wszystkich, którzy chcą mieć sajta, to nie słuchajcie, co powiem, bo warto go robić z patencikiem, kiedy jednak nogi są nisko, a ręce są na tej zatrawionej półce. I tak w zasadzie przez cały trawers. Nogi nisko, natarcie, a chwyty na dobrych stopniach. Trawers więc asekuracja albo ze stanowiska na półglince, albo na bardzo długim aucie typu trzy metry, <clears throat> żeby was przy locie nie dociągnęło do stanu i nie było utraty kontroli. No jest dość stromo na dół, więc dodaje to emocji i ścisku na chwytach. Trzeci wyciąg Birdza Wielki Ciekić to też spinanie w dużej ekspozycji, podobnie jak na trawersie. Ma dwadzieścia pięć metrów dokładnie. Błędnie narysowane jest stanowisko. Po piętnastu metrach tam go nie ma. Po piętnastu metrach robimy trawers w prawo do drzewka. Przy szybkiej trójce warto iść tak, żeby środkowa osoba była na dwóch żyłach w środku, a skoro z dołu z góry, bo tam są niefajne loty na trawersie górnym.
Bardzo ładny wyciąg cztery B to jajo, bo to ustne pięć plus. Wyciąg pięć B plus to w rzeczywistości taka no, solidna sześć plus rysa off-white. Z rzadka obita spitami, bardzo śliskie. I kilka lat temu w okresie covidowym zrobiłem obejście tego komina. Trzy spity, bardzo estetyczny filarek cztery B plus. Stanowisko jednak niżej z tego drzewka i wtedy bez problemu można w to obejście sobie wejść. Długi, fajny czterdzieści pięć metrów wyciąg takim filarkiem.